Welcome to the V I P.
Cześć, witamy.
Cześć.
Siema. Siema, tu Pacio.
I Kubik.
I Kubul. Ym, ja jestem oczywiście po deszczu, a oni są tam w śniegu.
No.
A to jest jakaś tam mapka survival, oczywiście link będzie w opisie, dobra. Ym, jesteście w ogóle, czy tak się stoicie tak bez ruchu?
No. Jesteś.
Nie, no, jesteśmy.
No to weźcie, zetnijcie drzewo.
Dobra, to ja zetnę drzewo.
Ym, a tam jest jakiś budynek, ale dobra.
No, ja zacinam drzewo, idź mi stąd.
Ym, dobra, więc ja przeczytam może na razie zasady. Yy, zasady są takie, że nie można używać modów, kodów, ani,
Ej, a możesz mnie nie bić, Kubix?
ani się nie bijemy,
No bo ty mnie.
No to ja ścinam drzewo, a ty mi wszystko kradniesz.
ani, ani nie zmieniamy trybu gry, ani i y, autor życzy miłej zabawy. Okej, a tutaj wyzwań jest trochę dużo, więc no nie będę czytać.
No.
Dobra. Już ścięliście trochę drzewa?
Weź mu powiedz, żeby stąd szedł, bo on mi wszystko kradnie.
No ja mam...
Ej, teraz trzeba pomyśleć, na którą wyspę byśmy się wybrali.
Hmm.
E, chodźmy może...
Na tą z piaskiem fajna.
No.
No to jeśli on mówi, że na tą z piaskiem, to chodźmy na tą po przeciwnej stronie.
Nie.
<laughs> A jaka jest naprzeciwko? Nie ma.
Miasto, miasto tu jest takie.
Ale nie w mieście, nie lubię miasta.
Tam jest takie opuszczone.
To jak on mówi, że w mieście, to na pewno nie idziemy do miasta. Postanowione.
Tam idźmy, bo tam się coś świeci. Do tych, do tych piasków idźmy.
Dobra.
Ja już zbieram dirta.
Zobaczmy, co tam jest przy tych pig.
Ej, zróbcie narzędzia, co? I wykopcie trochę kobla.
Czekaj, ja, ja ścinam drzewo. On ma drewno, niech on zrobi.
A, i tutaj coś nie ma żadnych skrzynek.
Ja robię crafting table.
No to rób.
Ej.
I patyki. I zrobię każdemu kilo.
Y A ja mam kwiatka.
Mm, chcesz trochę drewna? Chcesz trochę drewna?
Kto?
E,
Ej, Kuba, Kubik, chcesz drewna? Masz, rzucam wam.
nie, nie.
O, mi się przyda. Daj jeszcze.
Ej, Kubol.
Na, na razie tyle.
Masz. Już każdemu dałem kilo. No, za tobą.
Mi nie dałeś.
Dobra, ja mam.
E, jak to? Nie mam już jak ci zrobić. A, tu już drewno. A.
Ja sobie zrobię kamiennego kilowka.
Czekaj, już nie opłaca ci się robić takiego drewnianego.
No.
Dostaniesz od razu dirtowy.
Dobra. Macie już dirta?
Ja nie mam.
To zbieraj dirta, Kubik.
Ja drewno.
Masz.
No to ja może kobla będę zbierać, a wy dirta, co?
O, on dirta, ja drewno. Dzięki.
A ja kamienia.
Dobra, to ja dirta. Dirt.
Ej, a gdzie mieszkamy?
No, na tej... W tym piasku będziemy mieszkać, chyba.
Ale... A przeczytaj pierwsze zadanie, bo właśnie tak...
E, znajdź trzy świątynie e, Holandii, nie wiem. Źle przetłumaczone chyba. A, hmm, Odkryj, odkryj prawdziwą, prawdziwe istnienie Notcha, zdobądź piętnaście diaksów, wypełnij labirynt wulkanem.
A może chodzi o to, co na tym...
Dziwne. Pokonaj uż, użyte lochy, wyspa początkowa. Modlić się do Pana Ognia, Boga Ludu, a Stwórca. Zabij smoka Ender, znajdź wieś potępionych, znajdź blok diament of diamond. Ym, zapoznaj się z kanalizacją. Y, zakończ swoją misję a śladami agenta osiemset czterdzieści trzy z jego ostatniego miejsca.
Dobra.
Y, z, no dobra, nie będę czytać, bo
Chyba każdy rozumie, o co chodzi.
każdy rozumie, o co chodzi. Te misje są głupie i tyle.
No wiem.
O żal.
Zrobiłem nam stylową dziurę.
A i tutaj jest, to były oczywiście wyzwania i jeszcze jest rolnictwo. sześćdziesiąt cztery bloków melona mamy zrobić, dyń mamy zrobić sześćdziesiąt cztery ym, świecących dyń do, y, i mamy mieć sto dwadzieścia osiem chlebków.
Aha.
I zrobić, i zrobić farmę, y, farmę slime'ów.
Zrobiłem... Ej, zrobiłem nam taki mini coś, taką dziurę, no.
Dobra, to ja już będę robić drogę do tego piachu.
Z czego ją robimy? Z cobblestone'a, no nie?
Nie, dirtu.
O! Cho- chodźcie zobaczyć. Aha, to ty zrobiłeś.
To co?
Nie, nic, są dziurę.
A wy pokopcie coś w tamtej wyspie, bo coś tam powinno być.
No.
Nie no, zrób na razie do tej piaskowej, okej?
No toż robię.
Trochę dirta ci wykopę.
No mi jeszcze trzydzieści tylko zostało.
To jest polska mapa, prawda?
Nie. Niestety, ale polskie są nudne. O ja.
O nie.
Dopiero tyle zrobiłem, a jeszcze tyle brakuje. Ej, zróbcie skrzynkę.
Albo jakąś mini lepiankę czy coś.
Czekaj zaraz.
No nie idź tu! A ja pozbieram trochę kabla.
Teraz ja buduję tą drogę.
Ej, a ty w ogóle masz limit na tego, na YouTubie?
Kto?
No ty.
No.
A ja już nie. Odblokowali mi.
Baza wirusów programu Avast została zaktualizowana.
W ogóle no to jakiś taki mniejszy.
Ech.
Ja mamy gdzieś jeszcze drzewa w ogóle?
Powinny chyba tam być.
To niech ten Patryk zbiera po sezon.
Czekaj, jeszcze drewno zbieram, spokojnie. U, skrzynkę znalazłem!
A co w niej?
Jak to?
Arbuz i nasiona dyni.
O, no to sobie zrobimy farmę.
No, to poczekaj zaraz. Jeszcze tą skrzynkę. Czekaj. Zaraz do was tam zejdę.
Ile już zrobiłeś tej drogi, Kubik?
No, lub.
Czekaj, czekaj. D- ten? Przynieść ci trochę dirta?
No.
Dobra, to idę już ze stajem.
Skrzynka spadła na dół.
Jak to możliwe?
Ale chodzi mi, bo ją rozwaliłem i spadła na dół.
O, ja ciocianki mi się nie za załadowały i myślałem, że latasz.
Ja?
Nie. Ale to wygląda jak...
Ej, patrz, już jestem blisko.
No.
Czekaj, przejdę. A. Ej.
Masz dirt, podsadź się. Ale bym wpadł w dziurę. O, jakiś domek. Kuzy skóry i tego. I dwa stagi pochodni i ciuchy.
Miecz. Daj to.
Chcesz coś?
Daj to. No, miecz na przykład.
A dacie mi budki?
Ty chcesz beden ten, to znaczy paciop zawsze budki.
Bo lubię budki.
Um, tutaj w ogóle powinny to, powinna ta woda zamarznąć? Czy tak?
Nie lubię chodzić na boso. Ej, jak byście tam weszli?
No drogę zrobiliśmy, no nie?
No to widzę.
Ej, łóżko tutaj jest.
Ej, bo tu może być ta jakaś coś tam było jakiejś świątyni, no nie?
No.
A tu jest coś.
Tu czanki mi się nie załadowały.
Kurde.
To kto wskakuje?
Czekaj, ja, ja! Poczekajcie na mnie.
Mhm.
Ej, to ja wskoczę z paciobem.
No to poczekaj
Tylko
Dobra, to ja tutaj poczekam.
na mnie.
daj miecz, jakby coś tam się czaiło.
Dobra.
Ej, a mi daj buty. Buty, buty. Daj mi buty.
Do... O, dobra, dam ci na dole, chodź.
Ej, to ja zbiorę trochę kaktusów i trochę ten, piachu.
O nie, tu jest to, czego nienawidzę. Weź to.
Ło! Patrz.
Ej, jak tam jest może pajęczyna, to możesz to niszczyć tym mieczem, nie?
No.
Ej, daj mi te butki.
No dałem ci.
Aha, no.
Ej, to może kończymy ten odcinek, co?
Mhm.
Czekaj, zobaczmy tylko, co jest jeszcze tam w tej... Tu, gdzie jesteśmy.
Ej, ty to nagrywasz, nie?
Weź rozwal to, bo ja tu utknąłem. Ej, ej, no gdzie idziesz?
Ej, wy to nagrywacie, czy nie? Czy tylko ja?
Ja nagrywam jeszcze.
Aha, no to dobrze, będziecie mogli zobaczyć, co tam się u niego dzieje i u mnie.
Ja nie. O.
Ej, no co ty? Po co ty tam skaczesz?
Nie wiem.
Ej, dobra, kończymy, bo mi się coś zaczęło lagować.
Aj, nie, tylko nie to.
Dobra, ja, ja już kończę, ja już kończę nagrywać.
On spadł.
Dobra.
Ej, ten typek spadł z butami.
Cześć.